Irelia, pomyślisz, że O P champion, który totalnie stompuje? Nic bardziej mylnego, bo tutaj z pomocą przychodzi Baus i jego nowa tajna czarna technologia na Irelii. Po co kupować Blade of the Ruined King i inne O P itemy, skoro możemy zbudować tego czempiona pod A P? No w końcu zobaczcie, jakie ma super przeliczniki. Na papierze brzmi spoko, ale w rzeczywistości jak jest, wydaje mi się, że tutaj wystarczy po prostu pokazać jego match history. Pick ten może nie jest najlepszy, ale czasem jak zaskoczy, to wygląda naprawdę świeżo. Ale jeżeli macie trochę szacunku do siebie i nie chcecie być takim klaunem jak Baus, nie polecam tego pikować. No ale jak on to robi i co może zaprezentować tym czempionem, zobaczmy i przekonajmy się teraz. Jeżeli chodzi o runy, gra tutaj First Strike'a z butami, ciastkami i cooldownami. No i oczywiście Absolute Focus i Gathering Storm, żeby walić jak największe bomby.
I sent you Riot Point.
Z dziwnych przyczyn nie gra attack speedu, nie jestem może zbyt dużym tego fanem i zaczyna z coolem, jeszcze nie kupując do tego potki.
You knew I called.
Wydaje mi się, że to bardzo dziwne, no ale to on tutaj jest ekspertem od troll picków. Mamy tutaj gierkę na jego drugim koncie Bosch Drill, czyli konto, które ma tam jakiegoś Midmastera. Nie jest tego główne konto, na którym ma Challengera tysiąc L P, tylko tutaj sobie czasami gra takimi innymi pikami na streamie, różnie to u niego wygląda. W jego teamie też nie ma zbyt dużo pro playerów, jest użytkownik Silk, taki dobry ukraiński midlaner, no i w enemy teamie Permaban, ten od Kassadina. No i tutaj zobaczmy na pierwszym levelu, już ciężko mu cokolwiek zrobić, bo no Sett to jest raczej mocny champion, jeżeli o to chodzi, no <laughs> zaczął tutaj z E i totalnie go zmasakrował. No i tutaj raczej Irelią nie jesteś w stanie się zbyt y, tradeować, no i już się wywalił na pierwszym levelu. Eee... No kurde, szczerze, tego się nie spodziewałem. Ale zanim przejdziemy do dalszej części, krótka wiadomość od sponsora tego odcinka, Repeat G G, czyli takiej stronie, gdzie możecie brać udział w różnych turniejach, w wielu różnych grach, między innymi w Lidze Legend. Całość jest całkiem prosta i przyjemna, bo nie musicie grać w żadnych drabinkowych systemach, wszystko jest tak miło i przyjemnie, wystarczy, że na przykład będziecie grać sobie tylko jakieś rankedy i w zależności od tego, jak będziecie performować, ile zrobicie killi, ile zrobicie asyst, ile zrobicie śmierci, tyle dostaniecie punktów i potem te punkty się naliczają i tworzy się jakaś drabinka. No i wiadomo, każdy turniej ma swoje zasady, każdy turniej ma swoje nagrody. W turniejach możecie wygrać punkty na stronie Repeat G G, które potem możecie wymienić na różne gift cardy, między innymi na R P ki, jakieś rzeczy na Steamie czy Amazonie i Xboxie. Więc na dobrą sprawę mega spoko opcja, bo nie musicie się zbytnio przejmować, wystarczy, że zapiszecie się do turnieju i będziecie po prostu grać sobie tak, jakbyście grali normalnie. Może z wyjątkiem, że czasem trzeba zrobić jakiś challenge. Więc spoko opcja, w międzyczasie może wpadną wam jakieś punkty i może otrzymacie trochę R P ków, jeżeli wam dobrze pójdzie. Więc polecam się zarejestrować, link macie tutaj, też będzie na samej górze opisu. Życzę wam wszystkim powodzenia.
Every single top laner today uses Ignite. Everyone goes Ignite. Is Ignite good? Every single top laner today goes Ignite. It ca catches me off guard.
No generalnie to, że ktoś gra z Ignite'em na topie, jest dosyć y, popularne chyba, z tego co wiem. Zazwyczaj dużo osób po prostu lubi sobie grać z Ignite'em, żeby mieć większą presję na linii. Obiektywnie Tepek jest lepszy, no ale na solo kolejce to różnie bywa. No i też no z Settem raczej nie możesz się bić na pierwszym levelu Irelią.
Zazwyczaj dostaniesz wpierdol. Też nie wiem tutaj, czemu tak podchodzi i kontestuje niektóre te creepy. Zwłaszcza, że tutaj no, może podejść pod jakieś E, no i to jest naprawdę kaszana. W tym momencie jedyne, co może robić raczej, to tylko po prostu last hitować sobie grzecznie z tego E. No i Sett wydaje mi się, że generalnie raczej będzie tutaj go masakrował. To jest ciężki matchup z tego, co mi się wydaje. Nie jestem ekspertem od górnej alei, ale no Sett w takie czempiony bruisery jak Irelia zazwyczaj ujujoj. No to E na pewno nie było najświeższe, tutaj musi spalić flasha, bo inaczej prawdopodobnie dostałby Gigastompa.
What is the damage? Like, what just happened to my...
No i tutaj będzie można się pokusić może jakiegoś dive'a. Ładnie ten Sett gra, tak żeby zniwelować mu wzięcie kanona. No i tutaj cały czas próbuje i Baus no nie trafił Q w creepa. No, to jest ewidentnie coś, czego nie możesz, nie możesz tego robić, bo jak to zrobisz, no to jesteś totalnie skończony. Nawet na tej A P Irelii, która teoretycznie nie opiera się na damage'u z Q, bardziej tutaj chodzi o damage z W. No i tutaj przerwał recall, tylko pytanie, jakim kosztem, bo wydaje mi się, że no to będzie dyntka, jakieś W, no i on po prostu nie żyje. Nie do końca rozumiem motyw tej zagrywki, ale okej. No generalnie też odnośnie tego Baus dostał ostatnio znowu kolejnego bana na innym koncie za to, że zrobił jeden siedemnaście na Ramusie.
Yes, I don't know why I don't It doesn't really
No na pewno no jest to zawodnik dziwny, jest to zawodnik dziwny, gdzie jego playstyle no nie jest przyjemny, nie jest przyjemny dla nikogo, kto gra w tą grę. A tutaj Sett nie zrecallował i będzie dalej coś kminił. No jest jeszcze tutaj Jarvan, więc no raczej bez szans. Nawet nie zdążył wykastować W. Więc tutaj został podle, no podle wykorzystany. zero trzy to na pewno nie jest idealny start, ale spokojnie, chłopaki, dziewczęta, to jest dopiero początek tej gry. To, co się będzie działo jeszcze tutaj dalej, no to dopiero będzie niezła akcja.
Zeri completely one v nine. Unlucky. Go next.
No ale nie do końca jestem w stanie zrozumieć playstyle Bausa, bo o ile na czempionie takim jak Sion umieranie jeszcze coś daje, no bo umrzemy, dostaniemy pasywkę, weźmiemy, spuszujemy wave'a i jakoś to wygląda, coś możemy z tego wyciągnąć, no to na czempionach takich jak Irelia, no ciężko, ciężko, ciężko coś działać. Oczywiście tutaj maksuję W, bo zamysł tego jest taki, że właśnie charge'ujemy to W do końca, no i wtedy mamy całkiem mocny trade. Tutaj udało mu się trafić tym stunem, no ale nie wchodzi z Q, mimo iż Sett jeszcze nie cofnął, ale gościu ma szósty level.
I still have a V. What is he doing?
No ciężko, ciężko mu tutaj raczej w niego wejść, bo, bo no raczej z tego Q zbyt dużo nie bije, ale kolega to jeszcze cały czas się nie cofnął.
Oh, he's gonna recall.
No i zostanie tutaj wrzucony Bausik pod tower. W, żeby dopuszczać tego wave'a. No i niestety, kurde, no jest tutaj tak maltretowany, że to aż smutno się ogląda. Ale nie myślcie, chłopaki, tutaj, że specjalnie wziąłem dla was taką gierkę, gdzie będzie po prostu siedział i intował, leciał lewo, prawo. Nie, nic z tych rzeczy. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że on w tej grze jeszcze będzie miał lekki switch.
He's recalling. It's cannon wave.
No i tutaj jeszcze ziomek pociągnął sobie wave'a, więc sytuacja dla Bausa jest mega astrotragiczna.
No bo zobaczmy, zobaczmy, jak jest ustawiony ten wave. Będzie praktycznie się puszował do Seta i gdzieś tam będzie pod jego towerem w momencie, gdy ten wróci na linię. No i będzie mógł sobie to sfreezować, a Baus nie za bardzo jest w stanie tego freeza jakkolwiek naprawić. Może to jeszcze szybko, zanim uda mu się, jest w stanie to dopuszować, no bo tutaj ta Irelia, jej jednym z większych plusów jest to, że ma bardzo szybki wave clear, bo jeżeli maksujemy W, mamy trochę A P, no to na jedno przycisk, na jedno wyczarżowanie W praktycznie mamy full wave'a wziętego. I tutaj jest już taki trochę akt desperacji. No ale właśnie to jest to, o czym mówimy. No i tutaj ma dwa levele przewagi, więc może coś nie coś tutaj jeszcze ogram. Na razie nie ma cooldownu, więc to jest największy problem. I zostawili go.
Do I kill him?
Jest trafiony stun, jest trafiona R K, jest trafione W. No i udało mu się tutaj zabić tego koleżkę. Ale ten flash? Nie wiem, nie wiem, jaki był zamysł użytkownika tutaj. Jeszcze będzie chciał spuszować wave'a.
Ah!
Co prawda nie udało mu się, ale to jest właśnie kawałek jego playstylu. No, że nawet jak umrzesz, no to możesz umrzeć, byle żebyś dopuszował wave'a. I generalnie, gdyby był tutaj Sionem, to bierze na pasywy całego wave'a i nie jest tak źle. No, na tej Irelii nie udało mu się tego, więc jest to trochę takie smutniejsze. Ale o dziwo, mimo że jest jeden pięć, no to jego drużyna radzi sobie całkiem okej. No i obgryzane są paznokcie, więc widać, że lekko go stresuje. Ciężka praca streamera, ciężka praca zagrajmera, no bo tutaj dziesiątki tysięcy ludzi patrzą. Na streamie wtedy było z dwadzieścia tysięcy osób, teraz jeszcze my tutaj na YouTubie trochę nas będzie. No i sytuacja wygląda no dosyć tragicznie, opłakanie. No bo każdy chyba, kto chociaż ma więcej niż dwie komórki mózgowe, jest w stanie zauważyć to, że no on pod tego Seta podejść nie może. Czy ten Sett go zdajwuje? Wielce prawdopodobne. Czy wykorzystał teraz super swojego czempiona, żeby zneutralizować to wszystko i spuszować wave'a bardzo szybko? Tak, to akurat było dobre. Więc udało mu się tutaj zgarnąć teraz wszystkie creepy, więc to na pewno jest klasa. Ale z niewiadomych przyczyn stoi tu Katarina. I to jest coś takiego, no co już tutaj możemy zobaczyć, bardzo dobre, że zobaczył już, że nie żyje. Dzi- nie wiem, nie wiem, co tam robiła Katarina, naprawdę, to bardzo dziwne. No tutaj tego mógł się akurat nie spodziewać. No ale jak już zobaczył, że nie żyje, no to stwierdził, że jedyne, co może spróbować zrobić, no to odpuszować wave'a i może w ten sposób uda mu się jakoś z tej opresji wyjść. No i chociaż cokolwiek zgarnął. No i coś nie coś udało się, to jeszcze stepuje, więc koniec końców, mimo że jest jeden sześć, ma siedemdziesiąt creepów. I To jest najważniejsze, że jeżeli umieramy, to chociaż żebyśmy jakkolwiek C S-owali i brali creepy, bo to sprawia, że wtedy mamy, no X P się zgadza, gold też się w miarę zgadza i jakoś jeszcze da się grać. Bo szczerze, kille to jedno, śmierci to jedno, no ale najważniejsze w tej grze i tak są miniony, i tak jest po prostu cały exp, który z nich zgarniamy. No bo jeżeli teraz on by tutaj kliknął tab, no to, co tutaj robi, to to już jest trochę przesada. No wiadomo, takich rzeczy moglibyśmy uniknąć. Wystarczy grzecznie spojrzeć na mapę, wystarczy zobaczyć, jaki jest stan, czy może nie chcemy trochę overextendować, bo może na przykład przyjdzie Sett, przyjdzie cała ekipa, ale nie do końca jestem w stanie zrozumieć, co ta Katarina robi. Czemu on cały czas wchodzi w topside. No i zobaczmy, że ma teraz już kupionego pierwszego itema, jest Night Harvester, więc paradoksalnie nie jest aż tak do tyłu, jak mogłoby to wyglądać. No zobaczmy, ma nawet dwa creepy przewagi, w expie poziom jest ten sam. Oj, już jeden w dół. Nie jest to aż tak tragiczne, na jakie wygląda. Co prawda teraz Sett może robić taką zagrywkę, ale to jakoś udało mu się wyjść z tej całej opresji. I cały czas to jest Katarina. Nie wiem, ta Katarina troszkę troluje. Nie wiem, co on tutaj wyprawia, że on cały czas siedzi na tym topie. Ahri w międzyczasie gdzieś tam łapie jakieś kille na bocie i wygląda to całkiem okej. Tutaj bym się spodziewał, że...
This Katarina is obviously playing for content.
Dokładnie, dokładnie tutaj, no Baus rzuca faktami. Katarina tutaj próbuje go po prostu no, dojechać, bo jest streamerem. Będzie zaraz następny wave i zobaczymy, czy uda mu się jakoś wyjść z opresji, bo jeżeli podejdzie i uda mu się stankować,
Think Katarina is gonna be banned after this game?
no, plan był dobry. Plan był dobry.
This is what I have to deal with every fucking day. It's even worse on my main account. On my on my main account it's like this, but ten times worse. This is what I have to deal with every fucking day. Like, how pathetic is this, man?
Baus to jest dosyć niezłym męczennikiem. Jest niezłym męczennikiem. Wielki pan streamer się znalazł i ma bardzo ciężkie życie, bo każdego dnia jest prześladowany na solo kolejce i wszyscy go kampią. Biedny Baus. Wyrazy współczucia dla niego. Co to jest przy tych wszystkich milionach złotych, które zarabia. No i teraz jeżeli zobaczymy tutaj sytuację. Poszedł na bota, bo wszystko przeszło do topside'u, więc tutaj ładnie zgarnął sobie akurat wave'a. No i zobaczymy, będzie próbował chyba złapać Zeri i zobaczcie, jaki tutaj damage z tego E, bo E oczywiście maksujemy jako drugie. Teraz to jeszcze wskoczy. No i niestety, gdyby nie, gdyby nie to, że Zeri ma taki O P skok, no to najprawdopodobniej tutaj udałoby mu się ją zabić.
Więc taki one-tapik całkiem jest.
Oh my.
No i znowu, znowu trzech pod Bausem. Bardzo dziwne, bo szczerze, bardzo dużo on w tej grze ściąga presji. Co prawda, mógłby ściągać tą presję i performować nieco lepiej i aż tyle nie umierać, ale chłopaki gdzieś tam na innych liniach dają radę. Puszują topa, wzięli top tower, Ahri jest nafidowana, Bel'Veth tak samo. No i zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie. Problemem może być tylko ta Zeri, bo no, Zeri sfidowana no nie jest najlepszym kąskiem. Nie jest najprostszym kąskiem do pokonania. A tutaj będzie wyglądać, jakby Sett miał upaść. Jego drużyna coś tam robi, no on sobie grzecznie leci tym botem. No i zobaczcie, jak te wave'y naprawdę szybko są puszowane. No to jest największy chyba atut tego czempiona, no to właśnie ta bomba na W. Bomba na W w creepy, nie tylko w sumie w creepy, bo jeżeli wyczarżujesz taką pełną bombę w czempiona, no to można się lekko zdziwić. Do końca rozumiem, czemu on tutaj umiera. Ja to już jest szczerze inting. To już szczerze podchodzi pod inting to, co on robi. No bo fajnie, że wziął sobie tego wave'a, ale dlaczego próbuje to robić pod towerem?
Fantastic, man. <laughs> The whole day today is just mwah, nice. Today has just been absolutely fantastic all around the board.
Nie wiem. Szczerze, nie wiem. No ja akurat jestem lekko obrzydzony takim zachowaniem. Wydaje mi się, że chyba nie ma nic gorszego niż spotkanie takiego TheBausffsa nad swojej A P Irelli w swoim teamie. jeden dziesięć w szesnaście minut. No, tutaj chyba trzeba się lekko postarać, żeby umrzeć aż dziesięć razy w szesnaście minut. To jest prawie jedna śmierć na minutę. Wiadomo, w dosyć sporym zaokrągleniu. No ale przynajmniej dobrze czyści te wave'y. Zobaczymy, czy będziemy w stanie to jakoś powstrzymać, jeżeli Katarina by wskoczyła z E. Najpierw zaczyna z R-ki, żeby zrobić slowa. Potem fajnie niewidoczny... Niewidoczny dagger został rzucony taki trochę. Ale no obrażeń tutaj brakuje, obrażeń tutaj brakuje, no to Q nie bije praktycznie nic. Więc jeżeli rzucimy W, no to tyle by z tego było. No i tutaj dosyć ciężko, a ta Katarina jest dosyć tanki. Plan był dobry, bo do wykonania jeszcze trochę brakuje. Zobaczmy, co teraz będzie kupował. Oczywiście standardowe zagrywki, jeżeli chodzi o niego i jego A P Championa, to granie pod C D R-y, kupowanie dużo C D R-a, więc jest to jakaś dodatkowa książka. Są tutaj Ionianki, jest Night Harvester. No i też widać trochę opłakanie tej sytuacji na jego twarzy. Tepek tutaj tylko po to, żeby zgarnąć trzy creepy więcej. No nie wiem, czy jestem takim fanem tej zagrywki.
Jeszcze na odchodnym z tego noża coś tam zgarnie, no ale nie wygląda tutaj kolorowo. Zeri jest troszkę sfidowana i troszkę tutaj gasi. No, a on nie pomaga. No i tak samo O P champion, jakim jest Lulu z wiewiórą.
Holy damage.
Ojojoj! Tutaj ładnie szczerze kupił trochę czasu, zadał trochę obrażeń, przytrzymał.
How did I die?
Ładnie wykorzystał damage redukcję. No i Ahri tutaj złapała shutdown. Ahri tutaj naprawdę trzyma fason, próbuje jeszcze jakoś coś z tym zrobić. No ale bywa ciężko. Ty masz jeden dwanaście top lanera, zwycięstwo nie jest takie proste, na jakie się wydaje. Zobaczmy, na co się teraz decyduje. Szczerze, on chyba sam nie wie, co kupuje. Tutaj jakaś Zonia, tutaj jakaś pałka, może Rabadon, może Cosmic Drive, może Nashor Tooth. Losowe itemy generator szczerze tutaj trochę jest. Fajnie byłoby zobaczyć jeszcze, ile golda w tej grze ma z First Strike'a. No ale niestety chyba nam tego nie pokaże. No i znowu, kolejne starcie z Katariną. Kolejne starcie, które skończy się po prostu... O Jezusie, jeszcze ta Erka na sam koniec, ale to zbyt dużo nie zmienia, on tutaj nie zabije. Kolejne starcie z Katariną, który kończy się tym, że on po prostu wchodzi i się suiciduje za creepy. Nie do końca, nie do końca już to fajnie wygląda, wiadomo, czasem jak umrzesz raz za creepy, no to jeszcze okej, no ale jeżeli trzynaście razy już to robisz, no to kurde jest kaszana.
Rough game.
Najśmieszniejsze w tej grze jest to, że są tutaj nawet niezerowe szanse, że oni mogliby to zwyciężyć. No tutaj zobaczcie, jak, jak leci ta Ahri, no co prawda parę zostało tutaj skilli zmisowanych. No i to jest trochę problem. Bo teraz jeszcze umrze Ahri, która ma osiem zero, trochę bounty, no jeszcze dwadzieścia pięć stacków na Mejai'u.
What the fuck? He took the whole thing.
No i Sett tutaj zone-shotował ten tower. No a Baus chyba po prostu będzie musiał po raz, po, po raz kolejny uznać wyższość. A nie, Sett dał mu spokój. Sett dał mu spokój i nie będzie go tutaj gonił, więc zgarnie sobie jeszcze dwa dodatkowe wave'y. Tak o, za friko. No i tutaj bardzo pięknie wygląda to clearowanie nasz. Jak widzisz, jak możesz clearować te wave'y, no to aż tak, aż chciałoby się zagrać tym czempionem. No ale jak widzisz, co się dzieje potem, no to jest już trochę opłakanie. Jest to jeszcze R K, no i może są jakieś resety. No ale obrażeń tutaj no brakuje. Brakuje, zwłaszcza że no to jest Katarina pod Divine Sunderera, więc jest trochę, trochę tankier.
What is she even doing here? Like, the dragon is spawning. What the fuck is she pathing top lane for? Like, it makes no sense.
No ale przynajmniej wzięli Dragona. No ale wydaje mi się, że czasem no gdzieś tam spoko, że tak pójdzie na topa. Zwłaszcza, że teraz ta Katarina ma Mejai'a, więc Baus jest na dobrą sprawę darmową farmą stacków dla niej. Więc co ciekawe, mamy jeden czternaście na liczniku, ale z tego, co wiem i z tego, co już widziałem kawałek tej gry, no mogę wam jeszcze powiedzieć, że będzie jeszcze tutaj moment obrotu, dosyć spory. I jeszcze pokażę wyższość i dominację w tej grze. Czy ją wygrają? Tego nie wiem, ale przekonamy się już w dalszej części. Swoją drogą, jako że jestem league partnerem, mamy teraz kolejny miesiąc, No i mamy kolejnego skina, jest nim taki Kled, yy, chyba na Prima Please czy coś, bardzo fajny. Mamy parę kodów, więc tutaj jeden dla was, kto pierwszy, ten lepszy. Wpiszcie sobie go tam, no i napiszcie w komentarzu dzięki za kod do Kleda, jeżeli wam się to uda zdobyć. A jeżeli chcecie takich więcej, no to oczywiście zapraszam na mój Instagram, link gdzieś tutaj. No i tam po prostu na story wrzucam sobie raz na jakiś czas kodziki do tego Kleda, no i w przyszłości też do innych czempionów, które będą ze skinkami, więc wydaje mi się, że warto obserwować. A w razie czego coś tam jeszcze jakieś fajne może story, albo jakieś fota. No i tutaj Zeri wyłapana, bardzo ładny kombos, bardzo ładnie to setupowane i udało się wreszcie, udało się zabić.
Oh fuck, I had to ulti earlier.
Udało się zabić, R K tutaj dobiła, no ale no co prawda A D Irelia tutaj, wydaje mi się, że po prostu ją pociechała i by tyle z tego było, ale przynajmniej no kill wpadł na konto i jest shutdown i będzie mógł sobie kupić drugą pałkę, więc Rabadon już tuż tuż. A może jak przywali z tego W, to zaraz kogoś zaskoczy. Ulala! Pół H P obite, tylko problem jest taki, że obije pół H P, no ale co z tego? Co z tego, jeżeli nic to nie wnosi i nic to nie zmieni i pewnie jest dziesięć innych czempionów, którymi mógłby zrobić podobną rzecz, a byłby bardziej użyteczny. Niestety no to E jest tutaj do poprawy jeszcze. Generalnie no Baus tutaj Ireli no nie ma zbyt świeże, jeżeli chodzi o jakieś umiejętności typu trafianie E, trafianie resetów na Q, no to tutaj ewidentnie widać, że nie jest to Irel King.
I hope.
Ale jeden zabity, drugi zabity, dwa shutdowny, jeszcze teraz wszedł tutaj ze stunem, będzie powoli grał, ma zonie, więc ma wokół czego grać. Sett tutaj wchodzi i... Wow, naprawdę to, to było idealne wejście ze strony Seta.
What?
No i Baus tutaj pożegna się. Nawet nie weźmie tego kanona, ale zobaczcie, shutdown za Bausa teraz po tym, co zrobił.
Yeah.
No złapał bardzo sporo golda teraz. Rabadon jest na jego koncie już. I zobaczymy, co następne.
You don't die here today.
Czy jakiś może Lich Bane, czy może Void Staff, czy może ten Nashor Tooth? Szczerze trudno powiedzieć. Tutaj chyba myślę nawet nad Shadow Flame'em przez chwilę, ale nie wydaje mi się, żeby to był idealny przedmiot. Głęboko się zastanawia. Jest książka, więc no może Cosmic Drive, może Nashor Tooth?
But it's fucked now, I carry.
<laughs> Clueless. No i enemy team strollował. Oddali znowu dwa kille. Shutdown na Zeri. Wave tutaj praktycznie one-shotowany. Za czterdzieści sekund jest Elder Dragon. Więc jeżeli jakimś cudem udałoby im się wygrać teraz fight, zdobyć Eldera, no to szczerze, wydaje mi się, że ta gra jest w zasięgu ręki. Czy pokona tutaj tą Katarinę? Szczerze powątpiewam. Ale czy może próbować? Oczywiście, że tak. Jest wolnym człowiekiem, ma wolną wolę, może robić, co mu się żywnie podoba.
Ładnie wyczekał, wytrzymał to W. Mm, Tutaj oczywiście, no niestety musi wys- uznać wyższość czempiona, jakim jest Katarina. Znowu elegancko W zrobione. No i W tutaj bardzo dużo redukuje damage'a.
Yeah, come on then.
No i tutaj nie wygląda to źle, nie wygląda to źle. Trafił stunem. I jeszcze trafił z W. I wysolował tutaj tą Katarinę. Więc powoli, jakkolwiek coś tutaj działa. Mając już osiemdziesiąt ability haste'a, jest całkiem silny. Będzie tutaj kupował Lich Bane'a. Wydaje mi się, że spoko opcja, bo jednak no tego proka Lich Bane'a bardzo często może odpalić. Tutaj wleciał ze stunem, ładnie z W wleciał i przytankował wszystkie obrażenia. I teraz zabili tu jednego, drugiego, trzeciego i zabili trzech.
Get her! Oh.
To jest Elder Dragon. To jest Elder Dragon.
Here we go.
Akurat, o dziwo, teraz ta Irelia pokazała wyższość. No i jest to całkiem możliwe, że ma już więcej golda niż Sett. Wszystko za sprawą tego, no że oczywiście ma First Strike'a i dostał dziesięć tysięcy shutdownów, grał też Kula, więc tutaj jeden build typowo pod outscale, sześćset A P już na jego koncie, więc jeszcze jak wleci Lich Bane, no to może, może co niecoś tam zada.
They have so much magic resist, like they have incredible amount of magic resist. So it's like kinda hard.
No, może dlatego idealnym momentem byłoby kupienie Void Staffa w momencie, gdy mają tyle M R-a.
That is my idea. I have no ability to shut anyways.
A, ten Drake co prawda to nie był Elder. Ta gra już była w takim stanie, że myślałem, że to był Elder, ale to jednak nie jest Elder. Była parę na stunie, lekko bita Katarina, ale dobra, gra cały czas trwa. No i patrzcie, jak ładnie tutaj wykorzystuje to W, no bo rzuci W i na dobrą sprawę nic mu ta Katarina prawie nie bije, to jest prawie dziewięćdziesiąt procent damage reduction. No i teraz znowu coś tam z W, nie wiem czy chapnął, nie wiem czy chapnął, chyba tak średnio. Próbował tutaj grać na jakiś predict z tego W, <laughs> ale nie wyszło chyba.
Run. You go that way, I go this way. They can only kill one of us. Oh.
Nie udało się, udało się. W momencie, gdy masz Zonię, to nie wygląda tak źle, bo masz tą Zonię, raz rzucisz W, stankujesz dziewięćdziesiąt procent obrażeń, potem rzucisz Zonię i potem masz W znowu praktycznie z powrotem. <clears throat> Ostatnia deska ratunku tutaj będzie zakupiona, jaką jest eliksir magiczny. Próbuję znaleźć jakiś engage. Nie wiem, może to jest najlepsze. Ma tutaj creepy, więc może coś tam poskakać, ale nie ma Zoni.
Throwing. I'm actually throwing.
I... Eh?
Holy shit, I didn't think about the engage from them. Oh my god, what is Aphelios?
Nie wiem, co było, ale Aphelios is doing Aphelios things.
He has insane damage.
Nie wiadomo czemu takie tutaj one-tapy kręci, ale ten champion zawsze był lekko pierdolnięty i zawsze nikt nie wiedział, co ten champion robi.
Okay, worth my life for Guardian Angel. That's worth it because there's no objective up.
No tutaj bardzo ciekawe usprawiedliwianie swojego intu przez Bausa. Można też i tak, no ale nie oszukujmy się, raczej nie było to worth.
No jest tutaj pod botem Sett, więc zobaczymy, czy może będzie chciał go podjąć, czy już jest ten moment, w którym jakimś cudem jest w stanie go pokonać. Myślałem, że tutaj będzie leciał z flashem prosto w tą lulkę. Ale no panował emocje. Jakaś sztuczka z nożem z krzaka. Bardzo dobra opcja. Zostawić nóż w krzaku i potem wlecieć z kół i wtedy od razu rzucić nożyk. Przeciwnicy mają wtedy całkiem mało szans na to, żeby zareagować. No ale sztuczki do rzucania noży to lepiej po prostu zbadać, co gra użytkownik Irel King.
Oh my god, I'm throwing!
I znowu, znowu lekki throw z jego strony.
Ah!
Co prawda Aphelios tutaj, no trzyma jeszcze, trzyma tą grę, trzyma tą grę w swoich rękach. No i trochę średnia opcja wywalić się piętnaście sekund przed obiektywem, jakim jest Dragon, ale cały czas jest to Mountain Drake, więc pytanie, pytanie? Nie, nie jest pytanie. Chłopaki po prostu mają trzy dragony w podteamie Bausa, więc no tutaj nie będzie żadnego soula. Do Eldera jeszcze trochę poczekamy. No i zastanawiam się, co kupić. Czy wpadnie na to, żeby może kupić Void Staffa, bo przeciwnicy mają strasznie dużo M R-a? Nie. Kupił książkę na cooldowny. Spoko, nie wnikam. Jakaś próba engage'u, zacznie z Erki. No troszkę tutaj obity, obity ten Jarvan.
Oh my god, I thought I would hit.
Pół H P mu zbił na samą Erkę i E, więc trochę to jest, no ale ciężko.
<laughs> I'm choking. I'm choking so bad.
Wydaje mi się, że ciężko to jest coś zrobić na Zeri w ich teamie. Musi tutaj Aphelios po prostu ją jakoś cudem zone-shotować, bo inaczej tak średnio to widzę. Oj, nietrafione. Ale Aphelios tutaj naprawdę już strzela, kurde, bardzo mocno. Prawda, Bel'Veth umarła i nie udało się nikogo tam wziąć ze sobą do grobu, więc trochę średniawa, ale ma znowu zaraz Erkę. Oj, tutaj cofnęli do bazy.
Kill! What the fuck, they all resetted. Kill! Kill the Zeri.
Zresetowali i Zeri chyba powinna umrzeć. Więc kill wpada tutaj na konto, zaraz jakaś flasherka. Uj, jakie obrażenia!
I'm an Ahri. Where's the Aphelios?
No, te depsy coś nie coś tam biją. Ale zobaczcie, to jeszcze przytankuję sobie z tego. Rzuci sobie zegarek. No i tutaj ładny stun! Ładnie znowu jeszcze tą Katarinę, więc kolejne zabójstwa.
Hey guys, I don't know about this. <laughs>
O! Tutaj troszkę zintował, W nietrafione.
I can't
Oj, udało mu się zabić.
Little bitch!
Więc nie jest źle, nie jest źle.
Big.
Tutaj zobaczcie, odwrócili tą grę do góry nogami. Puszyłem tutaj mid tower, zobaczymy, czy skończą. Raczej wydaje mi się, że może być ciężko. dziesięć sekund na liczniku, trzydzieści, chociaż to jest tylko Zeri i Jarvan. Więc może przy dobrych wiatrach uda się to skończyć.
I It's only Zeri Jarvan. These guys are useless. I one-shot Zeri.
Aha. I one shot Zeri.
I don't have minions. Oh no, it's a throw.
No i wszyscy umarli.
I dealt no damage.
Było blisko. Było blisko, plan był dobry, wykonanie nieco gorsze.
Run. Run.
No ale raczej nie powinni skończyć, bo jeżeli teraz Ahri tutaj weźmie jeszcze jakieś creepy.
Did I not heal? Did I not hit the
Więc raczej przeciwnicy nie powinni skończyć, więc o to nie muszą się martwić zbytnio, ale... Ale no Baron jest up, a raczej zaraz będzie down. Przeciwnicy powinni go wziąć.
W?
No kup Void Staffa, pacanie! Nie wiem, czy on ma jakąś odrazę? Odrazę do magicznej penetracji? Ma zero penetracji w tym buildzie, a przeciwnicy mają strasznie dużo Magic Resistów. Nie ma nic lepszego niż Void Staff. sto pięćdziesiąt M R ma nawet sama Katarina. Co znaczy, że no Void Staffem sześćdziesiąt M R jej zdejmie.
We kill, no?
Mają jakieś tutaj próba dojazdu z jego strony.
We don't throw at all.
Nie wiem, czy to jest do końca takie super, zważając na to, że Ahri pushuje topa. Nie wiem, czemu Ahri też jest na topie, raczej Ahri nie jest idealnym split pusherem, a jest tutaj filarem do zwycięstwa. Oj, tutaj ten engage będzie wyglądał opłakanie. Nie wiem, nie wiem, co oni robią, nie wiem, co próbują. Oj, tutaj wyczarżuje to W?
No, it's a throw.
No ale niestety polimorfia i niestety nie ma obrażeń.
Oh, god damn it.
No i chyba, chyba trochę strollowali, to będzie koniec.
Ahri does hero play here. She'll take the wave. No.
O, chciał się popisać, chciał się popisać, no ale nic z tego nie wyjdzie.
It's lost. Waving.
No i to będzie koniec tej gry. Więc yy, co myślić o tym piku?
Oh man.
Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że na normala z kolegami można poćwiczyć inaczej.
Oh man, lost.
Lepiej tego nie próbować na rankedzie, bo wychodzi tak jak jest, a tu i tak wyszło całkiem okej. Generalnie wychodzi mu jeszcze gorzej. Więc nie polecam tego testować. Trzymajcie się, cześć, pa!